Kształtowanie umysłów. Niemniej przy tym wszystkim trzeba podkreślić, że teorie minimalne nie tłumaczą, dlaczego w ogóle potrafimy posługiwać się postawami propozycjonalnymi. A potrafimy! Potrafimy zastanawiać się nad tym, co zrobiłby Hamlet, gdyby. Albo potrafimy się zastanawiać, czy Donald Trump będzie hachmęcił przy przekazywaniu władzy następnemu prezydentowi Stanów Zjednoczonych, czy też nie. Te przypisania złożonych postaw propozycjonalnych, czasami o charakterze warunkowym, że jeśli ktoś coś pomyśli, to zrobi tamto, a jeszcze coś innego, to zrobi coś jeszcze innego, no to to jest dosyć trudne, ale my to potrafimy zrobić. I to się wiąże z kilkoma kwestiami. Pierwsza rzecz, opisy przekonań są intencjonalne. Co to znaczy? To znaczy, że jeśli Państwo przypisują przekonanie Galileuszowi, że zgasła świeca, bo nie miała dostępu tlenu, bo nie było do niej dostępu tlenu, no to wiecie, że coś jest nie tak, ponieważ Galileusz nie mógł wiedzieć o istnieniu tlenu. Za wcześnie żył. On widział, że świeca została zagaszona, bo ktoś na niej położył pokrywę i on wie, że wtedy świeca gaśnie, ale nie mógł wiedzieć dlaczego. Nie mógł mieć przekonania, że to brak dostępu tlenu to spowodował. Kiedy przypisujemy przekonania komuś, to musimy je przypisywać w takiej wersji, jakie on by sam uznał. Czyli one są intencjonalne w tym sensie, że gdybyśmy zastąpili brak tlenu, że w ten sposób, żebyśmy powiedzieli, że Galileusz uważa, że świeca pali się tylko przy dostępie powietrza, to prawdopodobnie on by się na to zgodził, bo coś takiego jest łatwo obserwowalne. Kiedy się zamknie za pomocą kielicha świeczkę, to wiadomo, że ona gaśnie. I Galileusz takie rzeczy na pewno nieraz obserwował. Mówiąc krótko, opisy przypisujemy związane z przekonaniami w taki sposób, żeby ludzie byli w stanie rozpoznawać się w tych opisach. I wiemy, że możemy przypisywać komuś, tak jak Maxiemu możemy przypisywać przekonanie fałszywe. Mogą nawet nie wiedzieć, że pewne przedmioty występują pod różnymi nazwami, albo że dwie różne nazwy mają, to jest ten sam przedmiot, albo że ten sam przedmiot, ich zdaniem to są tak naprawdę dwa różne przedmioty. Różne tego rodzaju pomyłki są w stanie ludzie czynić. My jesteśmy w stanie to doskonale opisywać. I w tym sensie jest to intencjonalne. Intencjonalny kontekst to jest taki, w którym nie można podstawiać po prostu łatwo terminów synonimicznych, mimo że odnoszą się do tego samego, właśnie dlatego, że to są konteksty dotyczące cudzych przekonań występujące w takich specyficznych konstrukcjach. To jest trudne, ale my to robimy. Co więcej, my posługujemy się zasadą życzliwości, kiedy przypisujemy ludziom przekonania. To znaczy, kiedy ktoś wypowiada jakieś dziwne zdanie, na przykład ktoś by powiedział, kolejka ciągnęła się jak stąd do Wisły. Ktoś to wypowiada w miejscu, gdzie rzeczywiście do Wisły jest 50 km, to wiadomo, że to jest po prostu pewien rodzaj hiperboli. No nie będziemy mu przypisywali jawnie fałszywego zdania. Kiedy ktoś mówi coś jawnie fałszywego, zwykle traktujemy to jako przenośnie, ponieważ posługujemy się zasadą życzliwości w przypisywaniu przekonań. To jest znowu trudne, ale my to robimy czasami zupełnie automatycznie. Co więcej, odróżniamy zachowanie od myślenia, to Państwo widzieli, to jest pewien kłopot, który absolutnie podważał próby analizy myślenia w kategoriach zachowania. Aktor, który znakomicie gra Romea, albo aktorka, która świetnie wciela się w Julię, albo na odwrót. Wiemy, że tak naprawdę nie kocha Romea albo nie kocha Julii, bo odróżniamy zachowanie od myślenia. Widzimy, że samo zachowanie to jest co innego niż myślenie. I co więcej, wiemy, że zachowanie jest powodowane przez nieobserwowane, przynajmniej nieobserwowane gołym okiem przyczyny bardzo często. Że ktoś może mieć jakieś wcześniejsze przekonania, których nie widać i które się wcześniej nie przejawiły. Ale możemy spokojnie myśleć o tym, że dokładnie to jest przyczyną tego zachowania. I teraz można sobie zadać pytanie, jakie są ewolucyjne korzenie tej zdolności. Dlaczego ewolucja nas coś takiego tak skomplikowanego wyposażyła? Innymi słowy, dlaczego nie dominują w społeczności ludzkiej chorzy na Aspergera, na pewne zaburzenie w postrzeganiu umysłów innych ludzi? No jeśli to byłoby zbędne, to byśmy tego nie robili. Ewolucja by w nas tego nie wykształciła, może byśmy się zachowywali jak gady albo płazy, które nie prowadzą skomplikowanego życia społecznego. My je prowadzimy. I mamy dwie tradycyjne koncepcje, które mówią, dlaczego coś takiego się pojawiło. Koncepcja pierwsza to jest inteligencji makiawelicznej. Ona powiada, że ponieważ istniały jednostki pasożytnicze, oszuści, trzeba było wyprzedzić ich działania i ponieważ trzeba było przewidywać, jak się ludzie, ci oszuści okropnie będą zachowywać, to musieliśmy wykształcić pełne rozumienie innych umysłów. Problem jest taki, że są gatunki, które mają dosyć złożone życie społeczne, na przykład prymaty, ssaki naczelne, którym raczej nie przypisujemy tego, że one są w stanie przypisywać złożone postawy propozycjonalne. Czyli można mieć złożone życie społeczne bez przypisywania tych postaw propozycjonalnych na przykład wyposażonych w intencjonalne opisy. No i w związku z tym życie społeczne samo nie wystarcza. Nie jest warunkiem wystarczającym pojawienia się teorii umysłów. Można sobie radzić z oszustami społeczności bez czegoś takiego. Co więcej, my często się w ogóle mylimy przy rozpoznawaniu oszustów. Dlaczego na klatkach kamienic w Warszawie pojawiają się co jakiś czas ogłoszenia dla starszych ludzi, żeby nie ufali zbyt ludziom, którzy się przez domofon usiłują dostać do budynku? Dlaczego ciągle się mówi o metodzie na wnuczka? Dlaczego wiele osób może być oszukanych przez osoby, które mówią, że poszukują pomocy albo mają akurat są turystami zagranicznymi i potrzebują mieć przelane $1000 na swoje konto właśnie dlatego, że czekają na jakiś tam bilet i zaraz im ktoś inny prześle na konto. Rozmaite dziwne rzeczy mogą oszuści nam łatwo powmawiać. A skoro to robią, ja nie będę Państwu mówił, co robią, ponieważ to mogłoby być na YouTubie wykorzystane jako materiał szkoleniowy, no <laughs> to dlaczego to się udaje? Najwyraźniej ludzie nie są aż tak makiaweliczni. Drugie tradycyjne wyjaśnienie to jest tradycja współpracy, której broni Kim Sterelny i którego Państwo jeszcze będziecie spotykali, kiedy będę opowiadał o koncepcji rozszerzonego umysłu w drugim semestrze. Otóż Kim Sterelny, australijski filozof biologii i umysłu, powiada, że zwiększanie się społeczności ludzkich, ich powiększanie się, jeśli chodzi o liczebność, wymagało coraz szerszej współpracy, zwłaszcza kiedy chodziło o polowanie na grubego zwierza. Polowanie na grubego zwierza wymaga współpracy bardzo wielu osób. Ale przecież i zwierzęta współpracują. Wilki na przykład świetnie polują na grubego zwierza bez języka i postaw propozycjonalnych, więc sama współpraca, odwrotność tej inteligencji makiawelicznej też niespecjalnie nam powiada, dlaczego się pojawiły takie umiejętności i dlaczego ludzie w ogóle są w stanie coś takiego robić. Te dwie kontradycyjne wyjaśnienia wydają się w tym sensie absolutnie nietrafione. I tutaj dochodzimy do koncepcji kształtowania umysłu. Otóż według tej koncepcji umysły są czytelne, ponieważ je kształcimy, kształtujemy tak, aby były czytelne. Tutaj Tad Zawicki, amerykański filozof pochodzenia polskiego, mówiący odrobinę po polsku, ale pracujący w USA i urodzony już w Ameryce Północnej. Otóż powiada, że my musimy ludzi wykształcić w taki sposób, wykorzystując mechanizmy uczenia i imitacji, ażeby stali się ludzie stosunkowo podobni do siebie. A jak staną się podobni, to będą łatwiejsi do przewidywania. A ponieważ są stosunkowo podobni do siebie przy tym wszystkim, ponieważ podlegli podobnemu procesu uspołecznienia, socjalizacji, to poznanie tych umysłów będzie w ogóle możliwe. Bo ludzie nie są tak bardzo niestandardowi, nie są aż tak nieprzewidywalni.
No więc jak to się dzieje? Jak Państwo widzą, Tad Zawicki w pełnej wersji to jest Tadeusz Wiesław Zawicki. Książka Mind Shaping z 2013 roku opisuje to w szczegółach. Otóż ludzie, którzy ze sobą współpracują, upodobniają się zdaniem Zawickiego dzięki czterem mechanizmom. Dzięki wiernej imitacji, bo jesteśmy w stanie naśladować dokładnie to, co robią. Dzięki edukacji, to też takiej sformalizowanej edukacji, która powoduje duży konformizm. Wychowankowie polskiej szkoły są w stanie mówić, że zachwyca ich muzyka Chopina, autorytetem moralnym jest święty Jan Paweł II, i najbardziej uwielbiają poezję Słowackiego, chociaż w żadną z tych rzeczy nie wierzą, ale są w stanie znakomicie to symulować, ponieważ zostali upodobnieni przez mechanizmy edukacyjne. Mogą mieć jakieś prywatne poglądy, ale się z nimi specjalnie nie dzielą. Tak przynajmniej jest na etapach edukacji szkolnej, na etapach edukacji uniwersyteckiej. Częściowo mogą przerwać ten ciąg konformizmu. Wprowadza się też i pewne normy, które są przestrzegane. Ludzie przestrzegający tych norm i nawołujący do ich przestrzegania powodują, że ludzie się do siebie upodobniają. No i co więcej, dostajemy pewne ideały narracyjne, ideały, do których możemy się odwoływać. Co robiłby święty Mikołaj w takiej sytuacji? W polskiej wersji ludzie mówią o jakichś autorytetach i tak dalej. To dokładnie chodzi o to, że możemy w jakiś sposób opowiedzieć sobie, co by zrobił Sokrates w tej sytuacji. Co zrobiłby nasz ulubiony bohater w tej sytuacji. Tak więc Zawicki powiada, że to kształcenie, i to kształcenie w takim sensie również edukacyjnym. Więc to kształtowanie umysłów i kształcenie to jest ta dwuznaczność, którą ja wykorzystuję na tym wykładzie, ale ona ma dokładnie pokazywać to formowanie, ten rodzaj metafory pokazuje nam formowanie umysłów w taki sposób, że one stają się podatne na to, że można im przypisywać postawy propozycjonalne i do współpracy możemy wykorzystywać wspólny język. Myślenie o języku Zawicki łączy z podejściem Dennetta, którego Państwo już mieli dokładniej opisanego, Davidsona, którego opowiadałem przy okazji monizmu anomalnego, i Roberta Brandoma. Z filozofii Brandoma, której odrobinę miałem więcej na temat teorii znaczenia i takich rzeczy na początku, kiedy te wykłady zaczynałem prowadzić, ale zrezygnowałem ze względu na ich niesłychanie dużą komplikację.
Otóż z tej filozofii Brandoma bierze przede wszystkim Zawicki takie pojęcie zobowiązania do wnioskowania. Otóż my, wypowiadając pewne rzeczy, bierzemy na siebie odpowiedzialność za słowo. Ta odpowiedzialność za słowo łączy się z tym, że my przyjmujemy również konsekwencje tego, co wynika z tego, co mówimy. Do tego się ograniczymy na dzisiejszym wykładzie. Nie będę wchodził w całą skomplikowaną siatkę pojęciową, którą stworzył Robert Brandom, jeden z najwybitniejszych filozofów amerykańskich. Nawiasem mówiąc, taka ciekawostka dla Państwa, którzy są moimi studentami na Uniwersytecie Warszawskim. Otóż profesor Katarzyna Paprzycka, która miała prowadzić ten wykład pierwotnie, akurat napisała doktorat pod opieką Roberta Brandoma w Pittsburghu, więc jest tu pewien trop bezpośrednio łączący Wydział Filozofii Uniwersytetu Warszawskiego z Robertem Brandomem, no właśnie w postaci Katarzyny Paprzyckiej. Wróćmy do naszego wykładu. Otóż ta koncepcja kształtowania umysłów jest dokładnie idzie w odwrotną stronę niż koncepcja tradycyjna, dlatego tyle miejsca temu poświęcam. Bo zamiast mówić, że najpierw poznajemy inny umysł, a potem dopiero przychodzi język, tutaj powiadamy, najpierw przychodzi język, ujednolicenie zachowania, a dopiero potem jesteśmy w stanie poznawać inne umysły. Ten język współkształtuje nasze umysły, pozwala nam znaleźć wspólny słownik.